Słuchajcie, chciałbym, żebyśmy się odnieśli do tej sytuacji, która była w Białymstoku. Z jednej strony demonstracja promotorów L G B T, z drugiej strony, z drugiej strony kontrmanifestacja. Na początku przecież pokojowa. No i tak, doszło do ekscesów. Są poszukiwani w tej chwili i pociągani do odpowiedzialności ci kibice, którzy chcieli dać tamę, chcieli zaprotestować przeciwko demonstracji promotorów różnych zachowań homoseksualnych, a z drugiej strony, a z drugiej strony te osoby, prawda, no też, no, czy one pozostały świętymi, czy one też nie dały jakiegoś powodu do tego rodzaju ekscesów? Czy to jest symetryczna sytuacja, że dziś nawet rzecznik rządu o tym mówi, że winni są jedynie kibice, a ci, którzy demonstrują nie tylko przecież w Białymstoku, w Poznaniu, w Warszawie, promując L G B T, no to są, to są ci sprawiedliwi i tutaj ich do żadnej odpowiedzialności ani do żadnego zastanowienia się nad ich zachowaniem, no nie będziemy tutaj o to zabiegali. Jak, jak sądzicie, jak, jak uchwycić sens i, i opowiedzieć prawdę o, o tych wydarzeniach?
No, była to prowokacja, klasyczna prowokacja, pro, prowo, prowokacja i to udana,
No, no właśnie, udano. No ale, ale, ale jak sądzicie, czy, czy tu jest symetria?
Czy w postępowaniu, w postępowaniu władz i komentarzach rządu to symetrii nie ma, bo jednak jeśli jedna strona przekracza granicę prawa, a takim przekroczeniem granicy prawa jest y, chociażby obrażanie uczuć religijnych, y,
No takie...
które tam się pojawia.
które, które tam się pojawia notory, no, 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 notorycznie, tak?
No właśnie.
No, i, i, i za to jak gdyby nie, nie są wyciągane konsekwencje prawne, tak? A z drugiej strony karze się i goni się tych, którzy, którzy, którzy jak gdyby się temu sprzeciwiają, tak?
Naruszaniu prawa.
Też naruszanie, i też robią to z naruszeniem prawa, tak?
Czy godność.
Bo ci kibice, którzy w tym uczestniczyli, w tych, w tych burdach, to także naruszali prawo, ale naruszała prawa jedna strona i naruszała prawo druga strona, tak?
Czyli druga strona, reagując na naruszenie prawo, prawa, reagowała naruszeniem prawa. No, no, no znowu wracamy do tej prowoka- prowokacji.
Tak. Więc jak gdyby, no, nie, nie, nie ma symetrii, jedni są pod ochroną, wyraź, wyraźnie widać, że środowiska L G B T w tej chwili są pod ochroną z różnych powodów, przede wszystkim z, po, z powodów no, wpływów środowisk liberalnych, które jak gdyby promują te, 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 te zachowania i, i jak gdyby no, próbują narzucić
Poza tym...
No,
debacie publicznej właśnie, że oni są ci sprawiedliwi, tak? Chociaż naruszają, chociaż, chociaż tak, tak, chociaż, chociaż notorycznie naruszają prawo, tak?
nawet, nawet w wymiarze pracodawca, pracownik, jak wiemy.
No.
I, I tutaj symetrii nie ma, nie? Jednak siła się tych przekazów liberalnych jest tak silna, że rząd jak gdyby no, ustępuje tutaj pod naporem tego wszystkiego.
No ale ci źli to są kibole, kibice, tak? Ci agresywni.
No tak, dlatego
No i teraz pytanie, czy, czy uważacie, że można uznać ich za sprowokowanych do tej akcji? Czy adwokat, ktoś, kto ich broni, może, może taką wysnuć tezę, że Że przecież byli sprowokowani.
Znaczy, tak.
Jeśli nie zgadzało się to z ich przekonaniami, no to można tak uznać.
No tak, ale nic nie usprawiedliwia przemocy też z drugiej strony, nie?
No tak, tu przekroczyli granicę z całą pewnością, tu nie, nie ma usprawiedliwienia, no ale jednak, no ale jednak usprawiedliwienie, no chyba dla jakichś akcji, no przynajmniej pokojowych jest, prawda?
Tak, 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 tak. Dla akcji pokojowych, tak.
Dla pokojowych jak najbardziej.
Tak, tak, tak. Czyli my was obrażamy, tak? To środowiska L G B T notorycznie obrażają, tak, uczucia religijne, czy, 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 czy powiedzmy jakiś konsensus moralny, prawda, to notorycznie naruszają, tak? No, to druga strona nie może reagować przemocą w tym sensie. Nie, niech ich też obrażają, tak?
Dlaczego, dlaczego policja tego jakoś nie ochroniła, żeby do nie doszło do tego?
Nie, nie. Tak?
No właśnie, tu też można
I tu jest główny, tu jest główna
No właśnie,
powiedzieć o tym, że ta rola policji była dosyć, no,
przyczyna.
Tak, tak, no dlaczego
tu się, tu
dziwna.
doszło do tego?
się nie udało, i, ale niestety takie, takie sytuacje mogą się powtarzać, ponieważ wiemy, że tych marszów y, y, równości, y, promocji y, y, tych, tych grup ma, ma być więcej. No to, no to tak możemy się spodziewać, że takich aktów będzie znacznie więcej.
No dobra, no, no ale czy w tej sytuacji, no dobra, ale to w tej sytuacji co?
Mogą być nawet gorsze.
Czy, czy, czy powinniśmy zabiegać o to, żeby powstała jakaś ustawa, która jednak powstrzyma te marsze? Czy to byłoby jakimś przekroczeniem? No przecież jest w Konstytucji zapis o tym, że małżeństwo to jest kobieta i mężczyzna. Czy, czy ktoś, kto idzie w tą stronę, ktoś, kto odrzuca ten, ten konstytucyjny zapis, no nie jest, powiedzmy, osobą, która powinna jednak no, liczyć się z jakimiś obostrzeniami prawnymi?
Wiadomo, że to by oznaczało zerwanie z naszymi sojusznikami w Unii i w Stanach Zjednoczonych. To jest kwestia, co jest dla nas ważniejsze. Ob...
Czyli to jest kwestia polityczna, prawda?
Walka z...
A, a nie, a nie powiedzielibyśmy moralna czy porządkowa. A przecież dochodzi tutaj do naruszenia jakichś kryteriów moralnych i z całą pewnością kryteriów porządkowych, prawda?
Porządkowe.
No ale co, co? Składamy to na karb jakiejś naszej roli politycznej, naszego interesu politycznego?
Trudne pytanie. Trudne pytanie.
No tak.
No ale dzisiaj każde, znaczy wszystko jest jak gdyby odniesione do polityki, nie? I to jest właśnie choroba jak gdyby naszych czasów, nie? Rzeczy, sprawy, o których kiedyś byśmy rozmawiali w zupełnie innym kontekście, tak? No, w kontekście obyczajowym, moralnym, tak gdyby nie, one, one się nie powinny, jak gdyby, no, nie, nie powinny być te sprawy penalizowane, nie?
No właśnie, bo to nie jest...
No, dzisiaj
A może się miesza polityka, moralność i, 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 i porządek publiczny.
No bo tak, przecież nie mamy nic przeciwko, umówmy się, nie mamy nic przeciwko
Bo narusza, narusza się wszystko właściwie.
jakbyśmy, jakbyśmy, jakby, jakbyśmy stosowali literę prawa do końca, no ale tak, no, chore jest przede wszystkim to, że no, penal, penalizuje się pewnego rodzaju y, y, <clears throat> sprawy właśnie moralności, nie?
homoseksualistom. Nie, nie jesteśmy przeciwnikami tutaj, prawda?
Wystąpień moralnych, nie? Że w dzisiejszym jednak świecie
Ktoś broni wartości, to może być skazany.
to może być skazany, tak? Tak? Jak gdyby, no, tu nie, nie w tym kierunku powinno iść, jak gdyby tutaj Współczesne jak gdyby społeczeństwa nie, nie, nie,
No właśnie.
Ja uważam, że tego typu demonstracje powinny, jeśli mają się odbywać, to powinny być odpowiednio chronione, żeby do takich ekscesów nie, dosta- nie dochodziło.
powin, nie, nie powinny iść w tym kierunku. I to jest podstawa. I to jest podstawa. To jest pro...
No i też nie powinny przekraczać prawa i nie powinny obrażać nikogo.
No tak, bo jeśli, jeśli, jeśli w prawie jest, jeśli w prawie jest ten zapis, że jednak obraza uczuć religijnych, tak, jest zagrożona jakąś sankcją karną, nie, no to automatycznie państwo powinno
No właśnie.
Kwestia, kwestia odwagi i uczciwości ze strony rządzących.
stać po stronie.
No przecież,
Tak, tak, więc albo zmieniamy prawo, tak, i uważamy, że można obrażać religię innego człowieka, czy uczucia religijne innego człowieka, nie? Albo trzymamy się ściśle litery prawa, nie dopuszczamy do takich sytuacji i rozwiązujemy tego typu marsze
no, no przecież z drugiej strony to
No właśnie.
L G B T, nie?
następuje.
No,
Pamiętamy, co się działo w Warszawie, gdy się teoretycznie, hipotetycznie na Marszu y, Niepodległości pojawiły jakieś tam hasła uznane przez jakiegoś kontrolera z ramienia Urzędu Miasta za faszystowskie, co było wielce dyskusyjne, to, to demonstrację rozwiązano.
tak, to, tak, tak. Była rozwiązana, tak.
No a z drugiej strony, jeżeli ktoś obraża uczucia religijne, ktoś robi sobie grubą nieprzyzwoitość z publicznej moralności, no to, no to on jest, to jest w porządku.
Narusza prawo, nie? Jasne.
A niech ktoś obywatelskim buntem wystąpi, no tak jak w Białymstoku, i dopuści się agresji niedopuszczalnej oczywiście, ale, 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 ale jednak jakiejś nawet pokojowej, to jest zły, prawda?
No to, to było przekroczenie granic, właśnie o to chodzi, nie? Bo <clears throat> można, słowo za słowo, tak? Jeśli ktoś mnie obraża, to ja mógł powiedzieć. Jeśli ktoś, jeśli ktoś mnie obraża, że jestem ciemny, to ja mogę mu powiedzieć, że jestem ciemny, ale nie mogę do niego podejść i go pobić, nie? No, to jest przekroczenie granic, nie? Które, na, która, która nie powinna być do, dopuszczalna w państwie prawa. Jeśli no, stosujemy literę prawa, no to stosujmy ją do samego końca, tak?
No a przede wszystkim powiedzmy,
Nie może być agresji fizycznej w stosunku nawet do jakiegokolwiek ob- obrażenia. O, do, do, tak?
rozmawiamy tutaj racjonalnie i teraz najgorsze jest to, że istnieje ten przekaz medialny, ten chory przekaz medialny, Ale który jest zupełnie wbrew, wbrew tym wszystkim racjonalnym tezom, które dzisiaj tutaj wygłosiliśmy, prawda?
To, to, to załatwia sprawę.
Że to wszystko jak walec przychodzi i robi ludziom wodę z mózgu. I nawet telewizja publiczna, która wydawałoby się jest po stronie tych wartości, po stronie prawicy, po stronie jakiejś tradycji, no to ona także okazuje się, no w ogóle nie dostrzega tych wielu aspektów, o których no tutaj w tej prostej rozmowie mówimy, prawda?
Ale to jest...
A może nie chcę podpaść, nie?
No na pewno.
I to komu?
I to
<laughs>
Ambasadzie amerykańskiej.
ambasadzie amerykańskiej.
Albo Platformy.
No tak, no tak, no do tego, do tego to się sprowadza i
No być może tak, ale, ale są pewne...
I dlatego oni chcą prowokować, oni chcą wywołać. Yy, no,
No nie chcą za bardzo, bo,
To jest...
No
bo się...
tak, i im na tym
tak, to...
tak.
zależy, bo, no bo tutaj nawet telewizja publiczna, wydawałoby się stróż prawicowych,
No tak, tak. No ale
Każdy musi coś powiedzieć. A amerykańska ambasada musi się wypowiedzieć.
prawicowego świata, staje się bezsilna, no bo co?
Natomiast,
Telewizja musi się wypowiedzieć.
wywodzimy, słuchajcie, wywo... wy...
Każdy, no. grupa polityczna musi się wypowiedzieć.
natomiast, natomiast bez dwóch zdań, no, przemoc wobec uczestników demonstracji
wywodzimy się z... Po... Wywodzimy...
Nie, nie.
tych,
No wywodzimy się z
To jest jasne.
nawet L G B T jest absolutnie
pokolenia, które, które nawet, które wywodzimy się z,
Przemoc nie, oczywiście, ale
niedopuszczalna.
wywodzimy się, ale
I tutaj, i tutaj pytanie też o odpowiedzialność policji, która dopuściła do, do tej przemocy.
tak, no to, to jest okej, to, to, to jest jasne i tutaj nie o tym mówimy.
nie no, policja jak gdyby nie dopuściła do tej przemocy, jak gdyby to przemoc ukróciła, nie? Także
Nikt nie pochwala przemocy, ale jednak, ale jednak czy, czy nie powinna iść za tymi wydarzeniami, za tym przekazem który dziś widzimy w mediach, pewna refleksja. Tej refleksji mi zabrakło. Brakuje mi refleksji nie tylko w mediach, ale też i w wielu komentarzach post factum politycznych, prawda?
Moim zdaniem zawsze jak, jak dochodzi, przepraszam, że wejdę słowo, jak dochodzi do przemocy ze strony zwłaszcza kibiców, na co wskazują w przeszłości różne, różne przykłady, yy, i policja, która jest obecna w takich yy, przypadkach, yy, nie potrafi zapobiec takiej przemocy, no zawsze rodzi się pytanie, czy policja chciała zapobiec, czy nie chciała.
To
Nie? Czy miała, czy był w tym jakiś, jakiś cel. Pamię-, pamiętamy różne prowokacje. Nie?
sugerujesz, że za Białymstokiem, za tymi wydarzeniami mogła stać jakaś prowokacja policyjna.
No, czy nie można tego wykluczyć? Nie mówię, że tak jest, ale, ale, ale no właśnie, nie?
No, w każdym razie właśnie, bo
Ale przedstawiciel, przepraszam, że jeszcze jakby przedstawiciel Urzędu Miasta w każdym czasie mógł y, taką organiz- takie, takie zgromadzenie rozwiązać. I, i, i
Tak, tak, i to była naj,
no i to, i to, i to
tego też
najwłaściwsza, i to by była
są, i to są, i to
zabrakło.
najwłaściwsza decyzja w tym momencie, nie?
są te wątpliwości, których, drodzy Państwo, w mediach brakuje, a to są takie proste sprawy, które tutaj gdzieś dziś na świeżym powietrzu rozgrzebujemy, no bo, no bo chyba je rozgrzebać trzeba.
Byłeś doskonały.
Tak, pasek. <laughs> Dałeś z siebie wszystko.
<laughs> Teraz głosujemy, kto jest za, za przemocą policyjną.
Czady nie, twarzy nie pokazałeś, ale...